Indie, Indie, a w Indiach święte krowy. Krówki są faktycznie wszędzie. No i to jest prawda. Na ulicach, na chodnikach, między samochodami, między pieszymi. Krówki są po prostu wszędzie. Są czczone przez Hindusów jako, jako te, które dają mleko, czyli jak matka. Skoro dają mleko, to są, to są bardzo szanowane. I tak to wygląda. O, a tutaj się już ustawia kolejka ludzików do selfie. Jesteśmy tutaj celebrytami, autentycznie. Bardzo wielu ludzi chce sobie zrobić z nami selfie, bo jesteśmy biali. To jest bardzo, bardzo częsty widok, że proszą o ustawienie się z nimi do selfie. Tak to wygląda. Dokładnie tak.